Hej kochani, witajcie bardzo serdecznie w moim kolejnym vlogu e, z okazji Dnia Kobiet, który był wczoraj, wczoraj, wczoraj. E, postanowiłam, że podzielę się z wami prezentami, co dostałam od e, wielu osób, począwszy od, od mojej, od mojej rodziny, znaczy od mojego taty i mojego brata, a skończywszy na, yy, od, na moim, nazwijmy to, głównym kierowniku z pracy. Dobrze. To od taty dostałam y, pianki marshmallow. O, o, takie pianki. Może sobie zrobimy z mamą. Okej. Okay. I tyle, jeśli chodzi o tatę. Znaczy, na początku tata mnie pytał, co ja chcę dostać. Powiedziałam, że no, no nic. Tak, trochę skromnie. <laughs> Znaczy, ja sama też nie miałam pomysłu, nie, co ewentualnie chciałabym od, od taty dostać. Więc tak powiem, zdałam się na jego, na jego intuicję trochę. W ogóle nawet się też nie spodziewałam, że cokolwiek dostanę od taty. Ale mi kupił pianki, które sobie może kiedyś zrobimy z mamą. Od mojego brata dostałam, dostałam różę. To były pianki, spa- pianki spadły. No. <laughs> Od mojego brata dostałam, dostałam różę. Ja wolę nagrać ten film, póki jeszcze mam te rzeczy, bo mogą mi zaraz zwiednąć. <laughs> O, taką ładną różyczkę. Mm, <laughs> ładnie pachnie. Okej. Dobra. E, od, e, od mojego kochanego Łukasza dostałam taki ładny bukiecik kwiatów. O. Te są bardzo, bardzo, bardzo piękne i bardzo ładnie, bardzo ładnie pachną. Okay. Dostałam też od niego galaretkę w czekoladzie, ale nie będę wam pokazać pudełka, bo tam jest logo.
Ja nie chcę jakby no, żeby nie było, że to jest reklama tego, tego produktu. Tylko powiem, że to była galaretka wiśniowa. Tylko to powiem. I dostałam też trochę taki spóźniony prezent na, na walentynki, bo poprzednio jak żeśmy się spotkali na walentynki, to Łukasz zapomniał, zapomniał tej rzeczy spakować do, do mojego tego, do mojego prezentu. E, więc, więc uznał, że skoro się będziemy widzieć, że, że skoro widzieliśmy się wczoraj, to, to też mi przy okazji jakby, nazwijmy to, doniesie ten prezent, dołączy ten, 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 tą część prezentu. I dostałam od niego etui na, na, na telefon, taki ładny. O, tu mogę coś włożyć, ale nie wiem, czy, ale nie wiem, czy ja tutaj to coś włożę, cokolwiek. Jeszcze nie wiem, jeszcze się zdecyduję. E, no, bardzo ładne etui. To jest kolor chyba taki złoty, albo taki beżowy trochę, albo, albo taki, nie wiem, taki beż, beżowy, a złoty, między beżowym a złotym. Ja bym tak oceniała. E, I od, e, i od mojego e, kierownika z pracy dostałam o, tulipana tego. Czy dostałam w pracy dwa tulipany. Ten dostałam od tego głównego kierownika naszego, tego takiego całkiem głównego. A ten, a tego tulipana dostałam od jednego z naszych koordynatorów, bo też rozdawał. I dostałam też, dostałam też czekoladę orzechową. I tam jeszcze, tam jeszcze coś dostałam. Jakieś cukierki chyba, nie pamiętam. Ale ja te rzeczy zostawiłam, zostawiłam, zostawiłam w pracy, więc będę mieć na czarną, na czarną godzinę. Albo po prostu jak będę, jak będę głodna po prostu, to sobie, to sobie to zjem. Um, nie wiem, czy jeszcze coś dostałam. Nie, chyba nie. Najwyżej ten, najwyżej wam, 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 wam to, wam to albo, albo nagram, albo, na, albo napiszę, napiszę w poście, albo nie wiem. No. Um, Ja to nagrywam to trochę dość szybko, bo jesteśmy też przed obiadem. Więc no. <laughs> Więc to będzie taki trochę krótki filmik.
Dominika, kompot jeszcze, chodź.
Okej. Sorry, to była moja, moja mama. Właśnie jak mówiłam, jesteśmy przed obiadem, więc, więc muszę to też szybko kończyć. Więc na razie kończę. <laughs> Widzimy się w następnym filmiku. Pa! Bro.